Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, wróciliśmy.
Dzień dobry.
Bardzo tu pięknie.
Dzień dobry.
O, ja jestem przy tym, Na zielonym, przy tej takiej, kurde, wieży obserwacyjnej. Dobra, czyli odwalamy standardowy tutorial i się spotykamy u Rekta.
Tak.
Okej.
Tak, tak.
Jakby co, to Marecki dołączy do nas następnym razem, bo... Albo jeszcze następnym razem, bo aktualnie siedzi na południu Polski i sobie tańczy. Znaczy siedzi i tańczy tak trochę bez sensu, ale... I trochę i siedzi i tańczy. Wyjechał innymi słowy.
Dobra. To będzie musiał sobie chłopak potem radzić.
O kurde, ja jestem koło naszego domu. Ha.
Tak, bo jak byłaś przy tej wieży obserwacyjnej, to...
No tak, ojejku. Jestem wzruszona. To był dobry dom.
Znaczy ja sugeruję tam zacząć na razie, a potem się ewentualnie przenieść.
Możemy, o!
Może być.
A wiecie, co ja mam?
Nie wiem, co masz? Księżycowy kamień?
Miodek.
O, miodek. Bardzo pięknie.
Nie pamiętam, kiedy ostatni raz znalazłem trochę miodu.
W poprzedniej serii? <laughs> Dobrze, już mam wszystko. Mam stworzyć prymitywny strój. Super.
Dobra, mam prymitywny strój, jestem prymitywny.
No
Straszny ze mnie prymityw.
to wiemy.
Jej!
Co, zrobiłeś maczugę?
Nie, no zrobiłem cały ten początkowy quest.
O, spadaj. <laughs> To ja się tutaj pieprzę z jakimiś, kurczę, dodatkowymi ciuchami.
Dobra, to ja sobie idę spokojnie, nienerwowo do handlarza. I Szymański, tam się chyba spotkamy, nie?
Tak.
O, zaraz. Okno mam otworzyć, jakieś nagrody odebrać. Super. Okej. Whee!
Tego kurwa nie zrobiłem, nie mogę. A.
Dobra, też idę do handlarza. Nie ma naszego lasu. Niesamowite.
Jeszcze.
Jak to łyso wygląda.
Jeszcze nie ma.
<laughs> Jeszcze nie ma. Ej.
Wiecie co, niby taka poprawiona graficznie wersja, etc. Cały czas mi wygląda jak 7 Days to Die.
<laughs> A jak ma wyglądać? Pierwszy zombie! I trafiłam go. I co prawda go nie zabiłam, ale już tak. TTT, bez takich gestów mi tutaj, kurde, tylko strzały oddaj. O, jestem, jestem, jestem. Ale się zmęczyłam. Dobra, wejdę na teren Rekta.
Pierwsza. Dobra, panowie, jakby co, ja mam ten... Przyszłam do rekta, dostałam kamienną łopatę, wezmę robotę specjalną.
Hey, Dirk, you need some work or what? I'd say it's been an honor to work with you,
Się zastanawiam, czemu ja nie mogę tego pierwszego...
A!
but it would be a lie.
Dzień dobry.
<laughs>
Dlaczego ja nie mogę pierwszego questa całego?
A pozbierałeś wszystkie nagrody?
Pozbierałem. Śledź. A może nie?
No właśnie.
Może żeś nie pozbierał tych.
I co?
Pozyskaj drewno.
Pamiętaj, że
Dobra, mały kamyk 5. Dobra, czy już wiem. To muszę nie dość, że ręką, to jeszcze z siekierą, kurde, pozbierać kamyk. Idę.
Okej, dobra.
Zaraz wracam.
To cześć.
A.
O!
Daj mi spokój, muszę zbierać kamienie.
Możemy przyjść ci pomóc, jak chcesz.
Się
nie będziemy zbierać XP-ki z zapłotu.
A, z zapłotu, dobra.
przekonałem się.
<laughs>
Potrzebuję chyba jakiś... A, to jest żelazo, nie? Kawałek kamienia.
Dobra, wiecie co, bo ja mam do odkopania jakieś te...
Ja też mam do odkopania jakieś te. To może odkopiemy, bo każdy ma swoje do odkopania, mam wrażenie.
Mhm.
Chyba że wszyscy biegniemy w to samo
Tak.
Dobra.
miejsce, ale raczej wątpię. Masz już? Już? Już?
Dobra, wiesz co, niniejsza, to ja pójdę do swojego.
Dobra, to niech każdy odkopie i spotkamy się znowu u Rekta. Zbliżam się do skarbu. Dobrze. Cieszy mnie to. Wow. Wow. O, chyba znalazłam. Tak, znalazłam. Super. Psst. <laughs> Stara kanapka z mięsem, gnijące mięso, błotnista woda i zapasy White River.
No to szczerze powiedziawszy, kurczę, po prostu piknie.
I jedno zombie.
Tak, bo jak wykopię skarb, to one przyłażą.
Tak, ale na samym początku tylko jedno. Dobra, wiesz co? Oddaj mi strzałę i padaj. Dobrze, to i
Dobra, wiecie co, Szamański, czy ja mam inwestować w inżynierię, czy ty chcesz może tym razem?
Inwestuj na razie.
Dobra.
ty się na tym znasz. <laughs>
Dobra. To ja w takim razie będę robił klasyczne swoją progresję inteligencyjną
To ja na razie będę szedł chyba inteligencja i zwinność, zobaczę.
Mhm.
A ja w siłę. Chociaż w zwinność też... Zobaczymy. Zobaczymy, co wyjdzie, no.
Ja inteligencja, percepcja będę podejrzewam przede wszystkim.
A ty sobie...
Ja nigdy nie inwestuję w inteligencję. I umówmy się, że nie będę robiła lekarstw, bo to chyba pod inteligencją jest.
Tak.
<laughs>
No właśnie. Te lekarstwa w twoim przypadku były tak trochę zupełnie bez sensu.
Tak, jakoś się zasugerowałam gotowaniem.
Kurde! Gdzie on jest? Chodź.
Dobra.
Dobra, wróciłam do rekta jakby co.
Ja jestem blisko, ale jeszcze nie tak blisko.
Hey, Jack, wipe that smirk off your face. Doing one job doesn't make us pals. Got it?
Wezmę sobie pistolet rurowy. Czemu nie?
Dobra, to ja już wracam do rekta.
O! Dobrze, ja czekam przed wejściem, a właśnie sobie przypomniałam, że mam piweczko. Na zdrowie.
Słyszę. Zdrowia. Prosit.
Prosit. Co tak po łacinie?
Bo szlachta.
<laughs> Zubożała.
No, dosyć mocno.
No.
Szlachcic choć ubogi.
Szlachcic zachodził ubogi, tak. Szaman cię przegonił. Faza.
Nie no, bo ja tutaj nie biegam.
Dobrze, ponieważ powiedziałam, że będę inwestować w siłę, to nie zainwestowałam prawie wcale w siłę. I wychodzę od rekta.
Coś się tu strasznie awanturuje. Dobra, chyba tędy najbliżej, nie?
No, tak, od tej strony. Chyba właśnie od tej strony nawet się ktoś awanturuje.
Chodź, chodź.
Jest to klient bez krawata, jak widać. Bo jest bardzo awanturujący się.
Au.
319, dziękuję bardzo. Dobrze, to w takim razie wracamy na swoje stare miejsce.
Niepokoi mnie to, że tutaj nie można farbować ciuchów.
Tak, ale istnieje szansa, znaczy nie wiadomo, to już się na ten temat się już wypowiadałam, że cholera wie. Ostatni raz jak się orientowałam w tym temacie, to jeszcze nie byli pewni, czy w ogóle pozwolą farbować ciuchy znowu, ale mam wrażenie, że ludziom brak farbowania ciuchów się nie podoba.
No owszem.
W zasadzie ich pewnie to gówno obchodzi.
No,
Nie no, na ogół ich jednak coś tam obchodzi. Czasem. Czy ktoś wie, jak szaman wygląda? Bo ja nie wiem, czy...
kurczę, jest człowiek bez twarzy i może tak niech lepiej zostanie.
Dobrze, zatem lecę do domu. Jakoś nam to tym razem szybciej zajęło.
Nie, bo żeśmy nie poszli do kopalni grzybów.
Zaraz, nie, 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 ale do kopalni grzybów nie poszliśmy wtedy ostatnim razem od razu.
Najpierw się spotkaliśmy, potem doszliśmy tutaj, a potem poszliśmy do kopalni grzybów.
Znaczy wiesz, przede wszystkim...
Dzień dobry!
O kurde.
Od razu na dzień dobry? Tak? No tak. Powiedziałam dzień dobry i się przejęło.
Dobra.
Stał zaraz za progiem.
No, tak z reguły bywa.
No
O, tu leży drugi.
to było powitanie. O, ha, ha, o matko boska. Ale za to... O Boże. Ła! Chodź tutaj do mnie, chodź. Chodź, kici, kici. Mamy garnek w każdym razie, więc nie musimy się przejmować.
To zawsze jest garnek.
Zawsze, zawsze? No patrzcie. Tak.
O, dwóch tutaj jest. Zawsze dwóch i było.
Pardon?
Drzwi nam zepsuli. A to...
O!
Trójka bez sternika.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
O kurde.
Chyba oberwałem chyba od ciebie, ale... Ale to by...
Uważaj, bo za tobą jeszcze stoi.
Proszę. Co ciekawego z niego wypadło?
Oczywiście. Kurde, jestem zamkażony.
Faza ma miodek.
Mam miodek. Szymański, chodź tutaj.
Gdzie ty jesteś? Tu.
Kibel.
Masz.
Otwieramy safe?
Nie mamy tych.
No
Ja mam.
Masz wytrychy?
on ma. Dobra.
Mam wytrychy i mam ten.
Oj, ale.
I wziąłem sobie jeden punkt tego.
Dobrze. Działaj. To ja otworzę skrzynkę.
Dobra, jest. Mam karabin maszynowy i 3 srebrne nuggety.
Dobra, a ja mam elektryczne pułapki, podstawę elektryki, maniak technologii, świat medycyny i strażnik prawa z Magnum.
Dobra, słuchaj, to wrzuć tutaj, mamy taki regalik przy tym, przy biurku.
Mhm, tutaj na książeczki. Na razie, dobrze.
Tak, to to, czego sama nie chcesz, to wrzuć tutaj.
Dobra, ja jak zwykle będę spała w łazience.
Łóżko rozmontuj jedno i tyle.
Ale ja mogę spać w łazience.
Słuchajcie mnie, ja pójdę do handlarza jeszcze raz, bo mam trochę kaski, mam trochę tych nuggetów.
Hmm?
Mhm.
To może bym coś zanabył.
Ty czekaj, to ja ci dam. Gdzie ty jesteś?
Przed domem.
Bo ja mam chyba jakiś ten, albo do szafki wrzuciłem, banknoty stare.
Co masz?
W tej szafce, gdzie chowałem rzeczy, są stare banknoty, tej zewnętrznej.
A, okej, dobra. To pójdę.
Zaraz jakieś zombie tutaj funkcjonuje.
Pójdę to spylić.
No ty co tutaj? Przepraszam bardzo. Orientuj się. Boże, jaka jestem słaba.
No wiesz.
No dobra, padła. Zapluła się i padła. Ja nie mam żadnych starych banknotów, ale mam dwa gipsy. I jeden słoik miodu, jak się okazało.
No i dobrze.
Dobrze, to faza idzie do
Handlarza?
To jest pola.
handlarza, a my idziemy...
A my sobie w tym czasie zrobimy ten drugi domek. Na szybko.
Czy mogę zrobić jakieś strzały?
Chuj, pióra.
Mogę, dobra. Co, kurę znalazłeś?
Ja mam 50 piór. Nie no, tam jak szedłem sobie laskiem, to dużo tych akurat było.
Gniazdek, no dobra.
Gniazdek. Nie ma nic, ktoś już był. Będzie miodek?
Może tak.
Nie będzie. Dobra. To złazimy. Tu będzie pod schodami jeden chyba. Tak. Idzie. Będzie wypełzał.
O, oponki. Oponki można przerobić na polimery.
A, dobra.
Idą?
Wiem. To się będzie przekopywał przez to gówno. Dwóch ich było.
Kości. O! A, przepraszam. Chodź, chodź.
Obu? Nie, to jeszcze żyje. Czy nie? Jeszcze nie żyje.
Jeszcze nie żyje bardzo. Znaczy jeszcze nie żyje niewystarczająco już.
Jeszcze nie żyje, a teraz już...
<laughs>
To jest ciężkie.
To jest ciężkie.
O! Stole 9 mm, zajebiście.
O, super, faktycznie. Ja znalazłam gwoździe.
Masz trochę naboi na 9 mm?
Mam 23.
Dasz połowę? Połową. Barwnik. Są barwniki.
Znaczy barwniki są, owszem, tak, tylko że można ich używać tylko na pojazdach i broni chyba.
A, dobra.
Nie, jest slot kosmetyczny na ciuchach.
Ale na ciuchach jest slot kosmetyczny, tylko że ostatni raz jak sprawdzałam, to nie robił żadnego efektu. Znaczy farbował samą ikonkę, ale nie farbował ciucha.
Dobra, idziemy dalej.
Istotnie.
O, tam leży w kącie.
Wiecie co, jak tutaj już jestem, to może wezmę jakąś robotę.
Dobrze, weź jakąś robotę, to pójdziemy potem razem.
Dobra.
O ile nam się zaliczy. Znaczy o ile nas złapie. Dobra. O!
Dobra.
Au!
Mam
Marlin!
pierwsze żetony, ale szczerze powiedziawszy tak słabo, że szkoda gadać.
W kibelku ktoś jest?
W kibelku nikogo nie ma. O, jedzonki.
Dobra. Co chcemy?
Dobra, to na górę idziemy.
Mam wyczyszczenie zombie jakieś 400 metrów od tego.
Bardzo, bardzo, bardzo brudni.
<laughs> Będziemy ich czyścić. Dobra, idę pierwsza.
No, dobra.
Pytanie, czy robimy kopalnię grzybów? Robimy kopalnię grzybów.
O kurde. No wiesz co? Laski na łeb, kurde.
Zaraz będzie więcej schodziło. Jeszcze? O cholera. Tu strzelają. O, tam jeszcze coś się, kurde, na górze zostało. Chyba.
A no, słychać.
Halo?
Słychać.
Chodź, kici, kici. Ja po ciebie nie idę. On się chyba jakoś zaciął. <laughs> Nadal się śmiesznie wchodzi po drabinie.
No. Oczywiście się chyba, a tu. A, bo ten pełznący.
A, tak.
I on tam wlazł za te pudełko i kurde nie mógł wyjść.
O.
Polowanie włócznią.
O.
Słuchajcie, jak nie ten, jak się nie ruszycie, to sam zrobię tę kopalnię grzybów.
Już, poczekaj, kończymy dom.
Pomogę ci i zaraz przyjdziemy. Tak, bo mamy istotnie do punktu zbiórki iść.
To wiecie co? Weźcie jakieś żarcie z domu.
Dobra.
W garażu powinno być moje chili.
<laughs> Zaparkowałeś swoje chili w garażu.
Natomiast nie wiem, czy coś jeszcze macie, ponieważ szczerze powiedziawszy się trochę głodny zrobiłem.
Też się zrobiłem głodny.
Dostaniesz, ja mam 3 chili przy sobie. Nie idziemy do domu, bo to jest nie po drodze.
Ale wiesz co, ja mam obciążenie na 6, więc ja muszę.
A. No dobra. Dobrze, nadciągamy. Idziemy do kopalni pieczarek. Jakoś tak czułam, że wielki kombak do kopalni pieczarek będzie miał miejsce.
No. Ale ruszcie dupy, ponieważ jest 18.
No już, już, już. No.
No to ruszamy. Mamy, kurde, kilometr.
Kolego, ja nawet jeszcze roweru nie mam.
Kopalnio pieczarek, powracamy z hukiem.
Poza tym jem czekoladę z koką, więc...
Jeszcze czekoladę z czym?
Koką!
Dobrze, że nie z metamfetaminą. Jak naziści.
No nie. Peru nie mają.
Nie masz pancer czekolady?
Czekolada z koką. A, Anka ci z Peru przywiozła.
Tak.
Ho. O Boże. Ktoś mi mierzy czas, ile mam na 100 metrów?
Ale mogę zacząć myśleć o tym, żeby zrobić nam... O, widzę was. Dobra.
To nie dał nawet odpocząć skubany, no.
<laughs> Nie, wchodzimy.
Tajmy, tajmy!
Tajmy, tajmy. <laughs> Dobrze.
Trzeba szybko być. Tutaj ten.
Widzę, że wchodzimy, kurde, jak do siebie.
No, ile razy żeśmy już tą kopalnię grzybów robili?
W tej wersji gry 0. A nie, przepraszam, chyba raz.
Coś kurczę... Mało tych zombie.
Możecie zabijać zombiaki, ja będę zabijać grzyby. Kurde.
O, spadł.
Leżeć.
Zupełnie nie mam wyczucia, kurde.
Ja mam za was wszystkie te zombiaki zabijać.
No.
No weź się goń. Się muszę nauczyć w tę grę grać od nowa. Ostatni raz miałam ją w rękach, kurde, nie wiem kiedy. W
Masz
O, dzień dobry.
czerwcu.
grzyba do zabicia.
O, ale faza na nim stoi.
Au, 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 au.
Zabij najpierw fazę, potem grzyba.
To jest to pomysł. Fuck, ja... Teraz zombie leży na tych grzybach, kurde.
<laughs> Zabij. Dobra, nie żyje.
Zabiję zombie i grzyby.
Tu masz takie nieleżące. O!
Dostał prosto w czoło dostał.
Dobra. To bierzemy ich w dwa ognie.
No.
A kto walnie ich drzwiami?
Mamy tyle ogniów?
Możemy nawet wziąć w trzy. A. Okej. No.
Leżeć.
Au.
Dobra.
Dalej jestem głodny, a ty byłeś głodny, Faza, dostałeś jedzenie?
Nie, nie dostałem jedzenia. Zjem, jak zabiję wszystkie zombie.
Wytrzymaj. A, dobra. Jesteś profesjonalistą. Jedzenie po robocie.
O, sorry. To ja pozabijam grzyby. O, <laughs> chyba cię trafiłam. Au.
Niebezpiecznie z wami.
Dobra. Poszło.
Ja to ostatni raz spadłem i sobie nogę złamałem od razu.
Powiedziałabym wręcz, że pierwszy raz tutaj spadłeś i sobie nogę złamałeś. Coś tutaj jest?
Dobra, co my tutaj mamy?
Halo?
O, dla mnie części i rzeczy.
Tam nic nie ma.
Tam nic nie ma.
Nie ma. Dobra.
Chodźcie, panowie.
Nie będę biegał, ponieważ jestem obciążony dziedzicznie.
No daj mi coś, ja nie jestem obciążona. Ja mam dobre geny. Faktycznie jesteś obciążony dziedzicznie.
To masz jakieś
A, gruby jest, chodzi przy wejściu.
Dobrze.
takie proste rzeczy. Dobra, już nie jestem obciążony.
No to chodźmy, bo szama...
No właśnie o tym mówię. <laughs>
To nie byłam ja. To był Faza.
Chcesz karabin maszynowy?
Może. Chcesz normalny karabinek? Nie.
No, możesz mi dać w sumie. Będzie dla Mareckiego, ale...
No ale na razie możesz używać.
Mhm.
Daj mu karabin, to będzie wszystkich kochał.
Dobra, chodźmy.
Czyli co? Tym razem będziemy budować taką bazę, do której się będzie można przeprowadzić.
Ale to prawdopodobnie będzie czwarta, piąta horda, zanim my ją zrobimy, więc musimy mieć coś pośredniego.
Nie no, oczywiście.
Chyba że zrobimy po prostu hordy bez bazy, nie? Czyli gdzieś na jakimś dachu.
Tak też można, ale hordy też można robić na podstawowej bazie. Tylko wtedy trzeba Tylko wtedy trzeba naprawiać.
Wiesz, Szamańskie, możemy zrobić w ten sposób, żeby wykopać fosę.
Wiesz co, ja nie wiem, czy my, kurde, z tymi naszymi narzędziami taką dużą fosę, no my by się musieli już zaczynać.
Nie, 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 prędzej wybudujecie podstawową konstrukcję najpierw, a potem się ją umocni, tak jak faza zaczynałeś, a potem się wykopie fosę stopniowo i potem się umocni konstrukcję, co najwyżej.
Mhm.
Wiesz co, to jest duża konstrukcja, bo ona tam miała kilkanaście na kilkanaście pól tej samej podstawowej. Można w zasadzie by było mniejszą fosę na początku zrobić, bo tam raczej nie będzie pierwsze dwie hordy, to nie wiem. Przemyślimy, bo równie dobrze się można na jakimś strychu bronić, nie? W pierwszej hordzie.
Na pierwszą hordę to można sobie, kurde, na bloku z pudełek otoczonym kolcami i tyle.